Cześć, nazywam się Konrad Kasjaniuk, jestem instruktorem ratownictwa wodnego i dzisiaj zrobię przekaz do najmłodszych. Dzisiaj opowiem Wam o tym, w jaki sposób bezpiecznie korzystać z wakacji nad wodą oraz kim jest ratownik wodny i dlaczego jest to tak bardzo ważna osoba, gdy także Wy będziecie wypoczywać nad morzem. Więc zaczynamy. Pierwszy ratownik wodny to...
Pan ratownik porządku pilnuje, pływających ludzi kontroluje. Gdy człowiek tonie, pyk, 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 ratownik rączkę poda, myk, myk, myk. Cierpliwie czeka, na słońcu się smaży, gdy będziesz bezpieczny, uśmiech ma na twarzy.
Gdy jesteśmy nad wodą, daleko od brzegu, czy to nad rzeką, czy to nad bardzo dużym jeziorem, czy w końcu nad morzem, przypłynie do nas, gdy będziemy potrzebować takiej pomocy, ratownik wodny. Ratownik wodny, który ubrany w ten sposób będzie ratownikiem na motorówce bądź innej jednostce pływającej lub na przykład helikopterze, która do nas przybędzie, żeby nam pomóc. Jest to osoba, która świetnie pływa, jest przeszkolona i jest wyposażona w ten sprzęt. Jest bardzo ważny, dlatego że chroni na przykład kask, chroni naszą głowę. Na tym kasku mamy też kamerę, która pozwala nam rejestrować akcję, którą przeprowadzamy. Ale kask, kask jest ważny dlatego, żeby chronić naszą głowę, gdyż gdy uderzy się ratownik, to ratownik już nam raczej nie pomoże, więc nawet ratownik wodny w czasie akcji ratowniczej nosi kask. Ratownik wodny ma także kamizelkę asekuracyjną. Dlaczego ma kamizelkę? Przecież on świetnie pływa. Ratownik świetnie pływa, ale jeżeli będzie kogoś ratować, potrzebuje nie tylko samemu się utrzymać na powierzchni, ale także komuś pomóc. Gdy pływa motorówką, gdy ma komuś pomóc w wodzie, potrzebna jest także jemu kamizelka asekuracyjna. Więc jeżeli ratownik nosi kamizelkę, to także wy, najmłodsi. Właściwie to każdy powinien nosić kamizelkę w momencie, gdy pływa yy, w wodzie, na jakimś urządzeniu pływającym daleko od brzegu. Nawet gdy jest to rzeka i do jednego i do drugiego brzegu nie jest daleko, to jednak gdy wpadniemy do tej wody bez kamizelki, będzie nam ciężko utrzymać się na powierzchni wody. Więc pamiętajcie, jeżeli ratownik wodny nosi kamizelkę, to i wy powinniście. Mamy dwa rodzaje kamizelek Kamizelki asekuracyjne, czyli taką, jaką miał ratownik przed chwilą na sobie, i kamizelkę ratunkową. Kamizelka ratunkowa jest w bardzo jaskrawym kolorze, ma kołnierz, ma mniej materiału z tyłu, więcej z przodu, po to, żeby ktoś, kto wpadnie do wody i nawet nie potrafi pływać, leżał mniej więcej w takiej pozycji. Ważne są pasy krokowe, żeby je zapinać, żeby dziecko bądź osoba dorosła nie wypadła z tej kamizelki. Dzięki takiemu sprzętowi możemy się czuć stosunkowo bezpiecznie, gdy nastąpi jakieś wydarzenie nad wodą. Rozebrałem się z kamizelki, zostałem w kombinezonie. To jest bardzo specjalny kombinezon, który nie dopuszcza wody do tego, żeby dotykała mojego ciała. Za- zapewnia mi odcięcie się od warunków atmosferycznych i od temperatury wody i pozwala mi pozostać suchym przez bardzo długi czas pozostawania w wodzie. Teraz, gdy zdjąłem kombinezon, zmieniam się w ratownika takiego, jakiego możecie spotkać na plaży, na kąpielisku. Ratownik oprócz gwizdka i lornetki yy, znajduje się na plaży najczęściej w miejscu oznaczonym tego typu znakiem. Jest to znak kąpieliska. Co to jest kąpielisko? Już kąpielisko to specjalnie wyznaczony obszar nad wodą, otoczony bojkami różnego koloru, w którym osoby kąpiące się są cały czas nadzorowane przez ratownika. Ratownika, który jest przygotowany do tego, żeby nieść pomoc osobom, które, osobom kąpiącym się, których życie zostało zagrożone. Ratownik cały czas obserwuje obszar wodny. Te bojeczki czerwone wyznaczają miejsce dla osób, które nie potrafią pływać pomiędzy brzegiem a tymi bojkami. Pomiędzy brzegiem a tymi bojkami możemy spokojnie przebywać, gdy nie potrafimy pływać. Natomiast tu dalej jest głębsza woda, która mogłaby zagrażać mniej wytrawnym pływakom. Dlatego patrzmy, gdzie się kąpiemy, szukajmy takiego znaku, który oznacza bezpieczną kąpiel. Tutaj ratownik ma ze sobą flagę, flagę koloru białego. Flaga koloru białego oznacza, że kąpiel na tym kąpielisku jest dozwolona. Natomiast gdy się pojawia czerwona flaga, to jest znak od pana ratownika, że w kąpiel w tym momencie nie będzie bezpieczna.
Niekoniecznie może to wydawać się dla nas oczywiste, że ratownik nagle mówi: nie kąpiemy się, mimo że jest ładna pogoda, mimo że świeci słońce, mimo że nie ma wiatru. Wydaje się nam, że nie ma fal, a ratownik mówi: nie, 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 nie kąpiemy się. Ma wpływ na tą decyzję o wywieszeniu czerwonej flagi kilka różnych warunków, które trzeba spełnić, żeby tą flagę wywiesić. Rozmawiać. Warto, żebyście wiedzieli, że jeżeli czerwona flaga jest, to się nie kąpiemy. Jeżeli biała, możemy się kąpać bezpiecznie, natomiast jeżeli nie ma żadnej flagi, to oznacza, że nie ma ratownika. W związku z tym kąpiel jest tylko i wyłącznie na naszą odpowiedzialność. Nawet na kąpielisku zdarzają się miejsca, które są dla nas niebezpieczne, o których powinniśmy wiedzieć. Często nad morzem widzimy fale wbite od piasku plaży w kierunku morza. Przy tych palach nie można się znaleźć, dlatego że woda, która napływa tędy falami, którędyś musi się wycofać i wycofuje się przy tych właśnie palach. W związku z tym tutaj robi się dość głęboko i, i można w tą nieckę wpaść, zniknąć pod wodą, a prąd będzie nas wypychał w kierunku morza i będziemy uderzać o te pale i możemy się o nie, możemy się strasznie pokaleczyć. Są też miejsca oznaczone takim znakiem. To jest znak zakaz kąpieli. Zakaz kąpieli nie wydawany jest przypadkowo. Należy wziąć pod uwagę ten znak, gdy go widzimy, nauczyć się tego, że w tym miejscu kąpiel może być niebezpieczna. Mimo że takie znaki mogą być postawione w miejscu, które od dawna wykorzystujemy zwyczajowo do kąpieli, te miejsca nie są przygotowane do tego, żeby ta kąpiel była bezpieczna, gdyż w tym miejscu możemy znaleźć niezbyt przyjazne brzegi do wyjścia. Możemy znaleźć podwodne przeszkody. Możemy znaleźć w końcu jakieś śmieci, które ktoś tam wrzucił, ktoś, kto nie uważa, że jest to miejsce przeznaczone tylko do kąpieli, ale na przykład miejsce dogodne do tego, żeby wrzucić resztki budowlane. Więc musimy zrozumieć, że w miejscu, które nie jest codziennie rano sprawdzane przez ratownika, możemy spotkać różne zagrażające nam niebezpieczeństwa. Nie każde miejsce nadaje się do tego, żeby skakać. W związku z tym stawiamy znaki, które też mają ostrzec potencjalnych pływaków, że skok w tym miejscu może być niebezpieczny dla naszego życia. Nawet gdy będziemy skakać na nogi, gdy skoczymy na pozostałości jakiejś konstrukcji podwodnej, której z powierzchni nie widać, natomiast pod wodą czekają na nas resztki pala, gwoździe i inne rzeczy po Ale pod wodą możemy spotkać przeszkody, których, na, na które możemy się nadziać, strasznie skaleczyć, zrobić sobie krzywdę, bądź uderzyć głową o jakąś podwodną przeszkodę. Yy, więc pamiętajmy o tym, że skoki poza pływalnią w miejscach do tego wyznaczonych są niebezpieczne. Każde skoki. Nie zawsze wiemy, będąc na przykład na środku jeziora, jak bardzo jest tutaj głęboko. Jeżeli sprawdzimy, wysondujemy głębokość, może się okazać, że są tam pozostałości jakiegoś drzewa, którego żeśmy tą sondą nie dotknęli. Dlatego zawsze weźmy pewne, zawsze weźmy pod uwagę to, że nieszczęście może się wydarzyć także wtedy, kiedy się zupełnie tego nie spodziewamy. Gdy jesteśmy na plaży i coś się nam wydarzy, będziemy potrzebować pomocy ratownika. Ratownik wyposażony jest w sprzęt, który pozwoli mu tą akcję sprawnie i szybko przeprowadzić. Zanim ratownik wejdzie do wody, spróbuje podać nam bądź kij, bądź rzucić do nas takim urządzeniem jak rzutka, która pozwala schować w środku linę i na ten malutki pływaczek próbujemy rzucić osobie poszkodowanej. Rzucamy i zaczynamy ściągać. O, udało się. Zobacz, o, zobaczcie, jak dużo, o, jeszcze więcej. Zobaczcie, jak dużo tutaj jest liny, na jaką dużą odległość można rzucić, spróbować komuś pomóc. Ale pamiętajmy, ratownik jak rzuca rzutkę do kogoś, to ten ktoś musi ją złapać. Jeżeli ta osoba nie potrafi pływać, jeżeli już zaczęła tonąć, to złapanie takiej rzutki nie zawsze może być możliwe. Nie zawsze też ratownik może wcelować. W związku z tym rzutka jest bardzo dobrym urządzeniem, ale czasami ratownik musi jednak wejść do wody. Gdy ratownik musi wejść do wody, może wykorzystać do tego specjalnie do tego przeznaczone urządzenie, które się nazywa węgorz. Widzieliście, widzieliście na pewno nie raz ratownika właśnie z takim urządzeniem, który biegnie po brzegu, gdy wbiega do wody, odkłada, rzuca to na ziemię, jest do tego przyczepiony długą linką i zaczyna płynąć. Płynie, płynie, płynie po wodzie. Dopływa do osoby poszkodowanej. Wyciąga, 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 wyciąga do siebie węgorza. Zakłada. Zakłada go na osobę poszkodowaną. Zapina.
Tworzą takie prawie że kółeczko i płynie do brzegu z osobą poszkodowaną. Czasami nie zawsze uda się dopłynąć do osoby i złapać ją jeszcze na powierzchni. Dlatego ratownik, żeby dopłynąć szybciej, zakłada płetwy oraz, oraz gdy ma zanurkować, powinien ze sobą mieć maskę oraz fajkę, którą założy na oczy. Założy na oczy maskę i będzie mógł obserwować, gdzie to się znajduje ta osoba poszkodowana. Czasami ratownik może mieć ze sobą także butle z zapasowym powietrzem. Butle, które pozwolą nam zanurzyć się na dłużej pod wodę niż tylko dwa, trzy wdechy, biorąc pod uwagę, że ratownik musi przepłynąć dużą odległość. Gdy ma zanurkować w tym momencie po przepłynięciu dużej odległości, może tego powietrza na długo mu nie wystarczyć. Jest do tego specjalnie szkolony, ale technika pomaga nam i pozwala po zanurzeniu się wziąć jeszcze parę wdechów. Natomiast gdy akcja odbywa się daleko, bardzo od brzegu, ratownik zakłada, oprócz tego wszystkiego, co wcześniej mówiłem, zakłada także szelki od bardzo długiej liny. Te szelki założone tutaj na plecy pozwolą ratownikowi swobodnie dopłynąć do osoby poszkodowanej, przechwycić ją, a następnie po daniu odpowiedniego sygnału być ściągniętym z brzegu yy, przez naszych przyjaciół. Czyli my sobie leżymy, trzymamy osobę poszkodowaną, a lina nas ciągnie. Natomiast ratownicy na brzegu ciągną linę, bądź jedna osoba, która mówi: halo, halo, ludzie, pomóżcie mi, trzeba ściągnąć ratownika. Tak, ratownik może wykorzystać nawet was do tego, żeby mu pomóc, ale trzeba bardzo wyraźnie słuchać jego poleceń. Ciągniemy! Razem, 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 razem. Trzeci rodzaj ratownika wodnego, jakiego możecie spotkać na drodze, poza ratownikiem na łodzi motorowej, bądź ratownikiem na plaży nad morzem, czy też nad jeziorem, rzadziej nad rzeką, jest także ratownik, którego spotkacie na pływalni. Pełni funkcję opiekuna osób pływających, pełni funkcję nauczyciela pływania, pełni także funkcję medyczną. Ratownik ma ze sobą sprzęt, który pozwoli mu skutecznie nieść pomoc do momentu przyjazdu karetki pogotowia i transportu medycznego do szpitala. W takiej dużej apteczce znajdują się nie tylko bandaże, ale sprzęt do tlenoterapii, usztywnienie połamanych, usztywnienia połamanych kończyn, wiele, wiele innych przydatnych ratownikowi rzeczy. Więc jeżeli potrzebujemy pomocy, czy to na pływalni, czy na plaży, kierujemy się właśnie do miejsca takiego znaku, dlatego że tam możemy się spodziewać profesjonalnej pomocy nad wodą. Człowieka, który będzie wyposażony w sprzęt medyczny, człowieka, który jest odpowiednio do tego przeszkolony, człowieka, który nas poinstruuje, co mamy dalej robić, żeby pomóc tej osobie. Ratownik ma gwizdek. Gwiżdżąc tym gwizdkiem, wydaje sygnały, warto się obejrzeć i spojrzeć, czy przypadkiem nie jest to gwizdek skierowany do nas. Kolejną ważną rzeczą, o której powinniście pamiętać, jest numer ratunkowy nad wodą, który pozwoli Wam wezwać skutecznie pomoc do miejsca, w którym jesteśmy. Ten numer łatwo zapamiętać, gdyż w nerwach czasami zapominamy wielu rzeczy, ale wyliczankę, którą Wam pokażę, na pewno zapamiętacie. Ile mamy ustek? Jeden. Ile mamy nosków? Jeden. Ile mamy oczków? Dwa. W ten sposób zapamiętujemy bardzo ważny numer ratunkowy. jeden, jeden, dwa. jeden, jeden, dwa. Biorę telefon i dzwonię. jeden, jeden, dwa. Halo, dzień dobry. Wydarzył się wypadek. Znajduję się. I tu jest właśnie bardzo ważny moment. Musimy podać, gdzie się znajdujemy, co się stało, komu się stało. I odpowiadać na pytania tej osoby, która będzie z nami rozmawiała przez telefon. Więc pamiętajcie, małym bohaterem może być każdy z Was. Największym bohaterem będziecie wtedy, jeżeli spróbujecie wezwać pomoc do osoby, która będzie tej pomocy potrzebowała. Nie zawsze damy sobie radę, gdy jesteśmy małym dzieckiem. Nie damy rady wejść do wody i wyciągnąć dorosłej osoby. Ale możemy zadzwonić po taką osobę, która będzie to potrafiła i zrobi to natychmiast. Dlatego pamiętajcie, bądźcie bezpieczni nad wodą i słuchajcie gwizdka ratownika.